Podwoziem.
Zwykle tak bywa, proszę Państwa, że przemysł także lotniczy rozwija się w czasach wojny. Dodatkowe zbiorniki paliwa, które można zamocować na końcówce skrzydeł. No i raz jeszcze Państwu przypomnę, że biorąc udział w naszym SMS-owym konkursie, mogą Państwo wygrać lot z Wojciechem Krupą, liderem zespołu Żelazny, który właśnie podziwiamy w tej chwili w powietrzu. Wojciech Krupa, pilot wojskowy klasy mistrzowskiej i wielokrotny mistrz Polski w akrobacji lotniczej klasy Advanced. Będą mogli Państwo polecieć z mistrzem.
Małe zadymienie w zeszłym roku, jak przechodzili nad Okęciem, lecąc tutaj na pokazy w Góraszce na życzenie, zadymili pas startowy na Okęciu, było to wcześnie rano.
Prezentuje nam się śmigłowiec Robinson R44. Jurgis Kairys. To jest absolutna chodząca legenda światowej akrobacji lotniczej. On wypróbował możliwości Su-26, o którym wspominaliśmy, podczas Mistrzostw Świata w 1984 roku. Wielokrotnie zdobywał najwyższe miejsca w zawodach akrobacyjnych, ale także sam wymyślił kilka skomplikowanych manewrów. On pierwszy podjął ryzyko przelotu, i to uwaga, odwróconego, pomiędzy mostami w Kownie w 2000 roku, ostatnich 10 lat.
Dodajmy, że tę maszynę, którą obserwujemy, Su-31, zna doskonale, bowiem uczestniczył w jej projektowaniu. Jak wielką moc ma ten silnik, możemy obserwować właśnie teraz, kiedy samolot wisi niemalże jak śmigłowiec.
I one zasilane są silnikami spalinowymi.
Dokładnie.
Możemy pewnie osiągnąć coś więcej? Nie wiem, modele odrzutowe?
No, nie, trzeba tak spróbować.
Rozumiem, że i są takie modele, które są zasilane silnikami, rozumiem, nadajnika. Można powiedzieć, ilukanałowe jest to urządzenie, bo rozumiem, więcej. Nabierają wysokości lub też oczekują przed pokazami. Tam też należy wypatrywać Skytracka i będzie on najprawdopodobniej z tamtej strony nadlatywał w kierunku lotniska, przypomnę, na wysokości 3 km.
Do lądowania, tutaj żółto-niebieski, Datko.
Szanowni Państwo, Skytrax specjalnie dla nas popisuje się swoimi możliwościami lotu na małej wysokości do roku 78, kiedy to odeszły na, no nie wiadomo czy do końca zasłużoną emeryturę.
Metraż tego typu śmigłowca latający po tej stronie Atlantyku. Dodajmy śmigłowiec szturmowy z dwuosobową załogą. Bardzo charakterystyczną cechą, co mogą Państwo łatwo zobaczyć, jest wąski przekrój kadłuba. Pozwala mu to na osiąganie znacznych prędkości. Ten śmigłowiec pobił światowy rekord. Ponad 320 km na godzinę.
Prosto Francji Aufklärte floty powietrznej.